Cześć, zapraszam na kolejny test tarcz do szlifierki kątowej polskiej firmy Rotarex. W poprzednich filmach testowałem tę oto tarczę, a dzisiaj przetestuję tarczę do rzeźbienia RCT 115. Tarcza posiada 3 ostrza z węglików spiekanych, przykręcanych za pomocą śrub tytanowych. Budowa gniazd śruby uniemożliwia samoistne odkręcenie się ostrzy. I w razie zużycia można dokupić ostrza na wymianę. Korpus tarczy jest elastyczny w rdzeniu, został wykonany ze stali stopowej i uformowany maszynowo CNC. Poza drewnem tarczy można również używać do obróbki tworzywa sztucznego, aluminium, gumy, a nawet lodu. Były to dane, które przytoczyłem ze strony sprzedawcy. Link do tarczy umieszczam pod filmem. Tarczę tradycyjnie podpinam do kątówki Bosch GWS 750S o mocy 750 W. Podczas pracy należy mieć koniecznie ochronę wzroku i słuchu. Przydałaby się również maseczka na twarz, gdy obrabiamy na przykład drewno i się pyli.
Kilka razy kątówkę trzymałem jedną ręką, ale pamiętajcie, żeby ją trzymać zawsze oburącz dla bezpieczeństwa. Coś takiego mi wyszło, ma to bardzo nieregularne kształty. To była tak zwana improwizacja. Nawet nie odrysowałem sobie wcześniej kształtów.
Pod spodem chciałem zrobić taką jakby łódkę, a w środku taką podłużną misę. W środku chciałem uzyskać gładką powierzchnię i nawet gładka mi wyszła, a z zewnątrz chciałem uzyskać efekt jakby po dłucie i młotku. Tą misę zrobiłem bardzo niedokładnie, ale chodziło o to, żeby Wam pokazać, jak działa ta tarcza, a to, do czego ją wykorzystacie, to już zależy od Waszej inwencji i fantazji. Podsumowując, tarczą pracuje się przyjemnie, jest solidnie wykonana, jest z grubego kawałka metalu, ma wymienne ostrza, także taka tarcza powinna starczyć na wiele lat użytkowania. Przypomnę, że link do tarczy będzie pod filmem. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę, napisz komentarz, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Na pewno będą się pojawiały filmy o podobnej tematyce. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!